Witajcie kochani, chwała niech będzie naszemu Ojcu i Panu Jezusowi Chrystusowi. Karmimy się Jego Słowem. Dzisiaj rozpoczynamy 13 rozdział Ewangelii Łukasza, ale abyśmy pozostali w całym kontekście, zaczniemy sobie trochę wyżej, wrócimy trochę do rozdziału 12. Zawsze czytając Biblię musimy pamiętać, że ona została podzielona na rozdziały i wersety dużo później, a oryginał jest pisany jako jeden wielki list, bez żadnych przerw, bez żadnych rozdziałów. Ten podział zaistniał po to, żeby nam łatwiej było ją czytać. Więc zawsze należy czytać Słowo Boże w całym kontekście. Nie wolno wyrywać z niego żadnych fragmentów, tylko wszystko musi się zawierać w całości rozdziału, całości listu, całości Ewangelii, całości Słowa. Słowo Boże jest całością, tu jest całość. Nie ma tak, że sobie wyciągnę jeden fragment i na jego podstawie będę sobie coś twierdził, ponieważ to wszystko musi być ze sobą zgodne. I wtedy tak naprawdę zrozumiemy Ojca, zrozumiemy naszego Pana Jezusa Chrystusa, kiedy będziemy chcieli Go poznać w całości takim, jakim On jest, a nie takim, jak nam się wydaje, z racji tego, że coś usłyszeliśmy gdzieś tam, w jakimś kościele, czy ksiądz coś mówił i tak dalej. Najważniejsze jest to, żebyś zechciał z serca Boga poznać osobiście, a On ci się objawi i cię poprowadzi przez Słowo Boże. A więc zaczniemy sobie od 12 rozdziału, od 54 wersetu. Jezus mówił też do ludu: gdy widzicie chmurę pojawiającą się od zachodu, zaraz mówicie, nadchodzi ulewny deszcz i tak jest. A gdy wieje wiatr z południa, mówicie, będzie gorąco i tak jest. Obłudnicy! Wygląd nieba i ziemi umiecie rozpoznawać, jakże więc obecnego czasu nie rozpoznajecie? Dlaczego sami z siebie nie umiecie osądzić, co jest sprawiedliwe? Gdy więc idziesz ze swoim przeciwnikiem do urzędnika, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, aby cię nie zaciągnął przed sędziego, a sędzia przekazałby cię strażnikowi, a strażnik wtrąciłby cię do więzienia. Mówię ci, że nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego grosza. W tym samym czasie niektórzy z tam obecnych oznajmili mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z ich ofiarami. A Jezus im odpowiedział: Czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż wszyscy inni Galilejczycy, że to cierpieli? Bynajmniej, mówię wam, lecz jeśli nie będziecie pokutować, wszyscy tak samo zginiecie. Albo czy myślicie, że tych 18, na których runęła wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż wszyscy ludzie mieszkający w Jerozolimie? Bynajmniej, mówię wam, lecz jeśli nie będziecie pokutować, wszyscy tak samo zginiecie. I to jest głęboka sytuacja, która nam bardzo jasno ukazuje rzeczywistość. Jezus mówi i podchodzą do Niego ludzie i mówią, że Piłat zamordował Galilejczyków. Zmieszał ich krew z ich ofiarami. I Jezus odpowiada im, mamy jakieś zajście, mamy jakieś zdarzenie, mamy coś, co z ich punktu widzenia jest negatywne. Oni zostali zabici, zostali zamordowani. Czy oni byli jacyś gorsi niż my? Czy oni bardziej zgrzeszyli? Dlaczego akurat ich złapał? Dlaczego ich Piłat dopadł? Dlaczego ich zabił? Czym oni sobie na to zasłużyli? Wielokrotnie ludzie zadają sobie takie pytania. Dlaczego? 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 I tutaj mamy taką samą sytuację. W tym czasie niektórzy z tam obecnych oznajmili mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z ich ofiarami. A więc mamy sytuację śmierci. Tragedię mamy. A Jezus im odpowiedział: czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż wszyscy inni Galilejczycy, że to cierpieli? Czy myślicie, że oni czymś się różnili? Bynajmniej, czyli nie, mówię wam, lecz jeśli nie będziecie pokutować, wszyscy tak samo zginiecie. Jezus ukazuje nam dzisiaj to, że każdy z nas potrzebuje głębokiego nawrócenia i powrotu do Boga. I to, że dzieją się jakieś sytuacje, że jedni giną tu, inni giną tam, czy oni są większymi grzesznikami niż my? Nie. Jezus mówi, że tak nie jest. Ale że my wszyscy, konkretnie dzisiaj, w dzisiejszej sytuacji, czy to są ludzie, którzy cierpią w jakimś miejscu na świecie, czy to są ludzie, którzy cierpią dzisiaj, czy to są ludzie, którzy cierpią tutaj. My wszyscy, niezależnie od tego, co nas spotyka, w Bożych oczach wyglądamy tak samo. Każdy z nas zgrzeszył i brak mu chwały Bożej, ale dostępuje usprawiedliwienia darmo z Jego łaski przez wiarę, kiedy uwierzy w Chrystusa Jezusa. I Jezus mówi, wam się wydaje to tragedią, wam się wydaje to dramatem, że Piłat zamordował Galilejczyków. Tam jest w ogóle powiedziane, że zmieszał krew z ich ofiarami.
Myślę, że to są ofiary składane Bogu, że On ich zamordował. I Jezus mówi konkretnie o tym, że oni wcale nie byli większymi grzesznikami, że to cierpieli. Że my wszyscy, jeśli się nie nawrócimy, tak samo zginiemy. To jest bardzo głębokie wejście w duchową rzeczywistość, gdzie Jezus Chrystus odnosi się do tragedii, do sytuacji, w której przeżywają ludzie dramat konkretny. Oni przychodzą, mówią o tym, cierpią z tego powodu, są smutni, zdenerwowani, sfrustrowani, opowiadają Jezusowi o największej tragedii. Piłat zamordował Galilejczyków, zmieszał ich krew z ich ofiarami. A Jezus odnosi się poza ten świat. On wychodzi w rzeczywistość duchową, wychodzi w życie wieczne i na podstawie tej trudnej sytuacji ukazuje im sytuację, która jest jeszcze gorsza. Dla nas, dla przykładu. A tą sytuacją jest: jeśli się nie nawrócicie i nie będziecie pokutować, wszyscy tak samo zginiecie. A więc Jezus widzi ciężar sytuacji doczesnej i na podstawie tego ciężaru ukazuje jeszcze większy ciężar, trud, boleść i dramat sytuacji, która bezpośrednio odnosi się do życia wiecznego, która jest jeszcze gorsza, jeszcze trudniejsza, jeszcze bardziej bolesna, dając im jednocześnie ratunek, pokutę i nawrócenie. Jeżeli wy się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Tutaj mamy sytuację, w której Piłat, postrzegany przez Izraelitów jako nieprzyjaciel, poganin, zdrajca, ten, który okupuje ich ziemię, przeciwnik, dokonuje zbrodni. Musimy sobie wejść dzisiaj i zobaczyć ich oczami tą sytuację. To dla nich jest bardzo ciężkie. Ale Jezus mówi, że są cięższe rzeczy od tego. Śmierć wieczna. I nawołuje cały naród do pokuty. I dalej Jezus mówi o sytuacji, która może mieć zdarzenie losowe. Albo czy myślicie, że tych 18, na których runęła wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż wszyscy ludzie mieszkający w Jerozolimie?
I ludzie często tak myślą. Czym ci ludzie sobie zgrzeszyli i zasłużyli na to, że spadła na nich wieża w Siloam? A Jezus mówi, wy myślicie, że to, że im się to stało, to było z powodu tego, że byli większymi grzesznikami niż wy? Nie! Wszyscy podlegacie tej samej rzeczywistości, którą jest grzech. I tu mamy zdarzenie losowe. Spada wieża i zabija ludzi. I dzisiaj też mamy takie zdarzenia. Ludzie umierają w powodzi. Jedni umierają w lawinie. Jedni umierają w wypadkach samochodowych. To są zdarzenia losowe. I Jezus mówi, co wy myślicie, że oni byli większymi grzesznikami niż wy tutaj stojący? Niż wy oglądający ten film? Nie. I jednocześnie widząc tą sytuację tragedii, On odnosi się od razu do tego, co jest najważniejsze, do życia wiecznego. Aby wszystko, co nas spotyka, co widzimy, w czym uczestniczymy, co możemy oglądać, odnosiło nas bezpośrednio do wiecznego życia z Nim. Bo my na tym świecie jesteśmy tylko na chwilę. Jesteśmy jak trawa, jak wiatr. Raz rośniemy, a zaraz nas nie ma. To jest momencik, momencik, chwilkę tylko tu jesteś. I Jezus, widząc te wszystkie dramaty i sytuacje, które przeżywają ludzie, które w ich sercach są ciężkie i trudne, On od razu kieruje ich do wieczności, do tego, aby uczynili to, co na tym świecie uczynić trzeba, żeby spotkać się z Nim w prawdziwym życiu. Mówi o pokucie i nawróceniu. Mówi nie, mówię wam, lecz jeśli nie będziecie pokutować, wszyscy tak samo zginiecie. Śmiercią wieczną. Bo każdy z nas umrze. Mogę umrzeć dzisiaj, mogę umrzeć jutro, mogę umrzeć za 20 lat. Jezus może szybciej powrócić. Nie wiem tego, ale jestem gotowy. Pokutowałem, nawróciłem się, patrzę na mojego Pana i całą moją ufność pokładam w Nim. Jestem gotowy na spotkanie z Nim i każdego dnia całą swoją siłą, sercem, percepcją i umysłem kocham Go i staram się wypełniać Jego wolę. My musimy się oderwać od ziemi. To, co przeżywają inni ludzie, jest trudne, ale z perspektywy wieczności są rzeczy jeszcze trudniejsze i jeszcze bardziej bolesne. To, co w ludzkich sercach staje się najważniejsze dla ludzi żyjących w tym świecie, dla nas takie nie może być. Dla nas najważniejszym musi być tylko i ma być tylko Chrystus. My musimy umieć spojrzeć na każdą sytuację, taką jak dramat, jak tragedia, jak zdarzenie losowe, jak morderstwo, z punktu widzenia wieczności, z punktu widzenia Chrystusa, z punktu widzenia życia wiecznego.
Bo inaczej nie różnimy się niczym od tych, którzy nie mają nadziei, od tych, którzy nie wierzą w Jezusa. I bez wątpienia to są tragedie i dramaty, ale Jezus od razu kierunkuje nasze serca w górę, do chwały, do nieba, do Jego osoby, do życia wiecznego. I my mamy być wpatrzeni w życie wieczne, którym jest Jezus Chrystus. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. I chwała niech będzie Jemu za błogosławioną nadzieję, której jesteśmy uczestnikami i która całkowicie zmienia nasze serce, nasze oblicze i całe nasze życie. Musimy na wszystko patrzeć z perspektywy nieba, Ojca i Chrystusa. Dziękuję Ci, Boże. Proszę Cię, abyś nas zmieniał, kształtował i prowadził, byśmy mieli tylko Twoje spojrzenie, Twoje oczy i naśladowali Ciebie, idąc za Tobą. W każdej chwili i czasie bądź uwielbiony w nas i przez nas. Amen.